Luke i Vader wcale się tak od nas nie różnią.
Tato, złapałem łososia!
A ja złapałem astmę.
Szkoda, że Disney nie dał im drugiej szansy.
Luke, wstawaj, mistrz Yoda zaprosił nas na herbatkę.
Czekaj, po co to wszystko?
To prowiant. Musimy coś jeść w kosmosie.
Nasi bohaterowie wyruszyli w podróż.
Vader, gdzie wy jesteście?
E, bo my z Luke'iem do szkoły lecimy.
On ma trzydzieści lat.
Sto lat, Luke.
Dzięki, tato.
Vader, wracajcie posprzątać.
O, sorry, wlatujemy do tunelu. O, nie słyszę cię.
Możemy nad świetlną?
Luke, jeśli naciśniesz ten guzik, to staniemy się najbardziej epickimi osobami w galaktyce. Kliknij go.
Klikam.
Góra!
Dla tych, którzy nie wiedzą, Vader to Anakin Skywalker. Przed narodzeniem Luke'a należał on do Rady Jedi.
Wypierdalaj.
Ale go wyjebali.
Co?
Ale z ciebie Sigma, Yoda.
Zdecyduje ona dzisiaj, czy Luke zostanie mistrzem Jedi.
Jak fajnie, że mama nauczyła mnie latać.
Tak, to bo zaraz kto cię nauczył latać?
Mama, no twoja żona.
Rozpierdolili się o krawężnik i spadli na Tatooine.
Luke, jak my przeżyliśmy?
Nie wiem.
Ale to jest niemożliwe, że nic nam nie jest.
Tato, widocznie moc jest w nas silna.
Gówno prawda, co ty zrobiłeś?
<laughs> Moja noga! Potknąłem się.
Kurwa, matka mnie zabije.
Nie płaczcie.
Assassin's Creed?
Anakin to ja. Obi-Wan Kenobi.
Pamiętam cię, Obi-Wan Pierogi.
Dwadzieścia lat wcześniej, Mustafar.
To przez ciebie jestem Darthem Vaderem.
Skacz, Anakin!
Ale obiecujesz, że nie obetniesz minut, prawda? To nie jest kolejny twój prank.
Przysięgam na paluszek.
No dobra. Ho!
Żarcik.
Uciąłeś mi nóżki i sobie poszedłeś.
Dobra, ja będę leciał. Yoda kupił dmuchany zamek.
E? Jak ja mam skakać?
Teraz się na tobie zemszczę. Co, co, chcesz się bić, chcesz się bić?
Poczekaj. Nie, wejdzie.
No chodź, chodź.
Chcę wam pomóc.
Tak, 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 tak.
Co? Machasz, machasz. Ta, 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 ta.
Pu, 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 pu.
Pomogę Luke'owi.
Okej, zgoda. Czy to znaczy, że mu też utniesz nóżki?
Nie, zabiorę was do szpitala.
To powodzenia, bo Luke nie może chodzić.
Nie będziemy iść.
Poczekaj, mówisz, że to twoje Ferrari?
To nie było jego Ferrari. Bohaterowie pojechali czerwonym maluchem w stronę miasta.
Luke, a boli jak tutaj dotykam?
Tak.
A tutaj w tym miejscu?
Poczekajcie.
Odsuń się! Najwcześniejsze terminy mamy za pięć lat.
Pomiń naszą kolejkę na S O R. Droidzie, jesteśmy zarejestrowani do pani doktor.
O tak, pani doktor już na was czeka.
Tak?
Obi, a możesz iść sam z Luke'em?
Dlaczego to ty nie możesz z nim iść?
Ja nie chcę do doktorki.
Anakin, jesteś ojcem.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Skywalker proszony do gabinetu.
Niech będzie.
Weszli do środka.
Panie Anakinie, co stało się Luke'owi?
To ja jestem Luke. Anakin to mój tata. Tato!
Co? Luke?
Ja myślę... Pomyliłem dziecko. Dzień dobry, pani doktor.
W systemie mam napisane, że ma pan syna Luka i córkę Leję.
Syn kuleje.
No, bo mnie nóżka boli.
A co dokładnie się stało?
Gówno.
Tato!
O, przepraszam. Eee, Luke, on... Eee...
Słucham.
Tato, ale ja mam uczulenie na orzechy.
Luke to nie orzechy, tylko nerkowce. Luka... E, Luke, bawimy się z mamą w chowanego. Wskakuj do śmietniczka.
Tato, mogę już wyjść?
Nie! Oddajcie mojego syna! A weź jeszcze ciutkę bliżej.
Jakoś tak?
No, tak będzie ładne zdjęcie. On się chyba potknął, czy coś, już nie pamiętam. <laughs>
Za mało mi płacą.
Hi, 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 hi. Juhu, <laughs> jakie fajne kolorowanki.
Jako pracownik M F Z mogę dać mu krople żołądkowe i naklejkę.
Dzielny pacjent Luke.
Bohaterowie poszli do baru, w którym miał czekać na nich Obi-Wan Kenobi oraz ich nowy pilot.
Cześć, jestem Obi-Wan Kenobi.
Do kogo on mówi?
Zasubskrybuj mój kanał na YouTubie i pierdolnij dzwoneczek.
Usiedli w barze i zamówili jedzenie.
Co dla państwa?
Jeden rozwód poproszę.
Nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie lubimy tu sitów.
Chłopaki, pomocy, to mnie bije.
Pu, pu, ała!
A masz.
Nie bój się, Vader. Uratuję cię.
Ale ja już wygrałem.
A moja dupa!
Nie dziękuj.
Nie dziękuję. Jaki fajny piesio. Luke, a możemy go do domu?
Zabrałbyś nas na Coruscant?
Chętnie was przelecę.
Nasi bohaterowie polecieli na Radę Jedi. Nie spodziewali się tego, co tam się stanie.
Droga Rado Jedi. Luke jest już gotowy na tytuł mistrza.
Tak, to prawda. Vader nawet nauczył mnie jeździć na rowerze.
Fuj, silna moc w tobie, Jedi, jest. Ja i mistrz Sigma decyzję podjęliśmy. Luke, od teraz zwać możesz się Vader. Co ty trzymasz tam?
Kyber Kryształ. Wysrał go niejaki królik wielkanocny.
To podróbka. Fioletowe produkuje kanclerz Palpatine.
Nie, to nieprawda. Kurwa.
Ten odcinek jest nieodłączną częścią kanonu. Liczba trzy symbolizuje harmonię.
Tato, pomocy.
Leja, córeczko, to ty?
Właśnie taki porządek obecny był w ostatnich trzech filmach. Ten jest czwarty, a to oznacza, że problemy z uniwersum wróciły.
Ancjo?
Taki się nie udało. Musisz jak najszybciej uratować
Tatuś cię uratuje. Angelika. Yoda! Gdzie jest moja córka?
E, pomocy, pomocy.
Muszę uratować Klaudię.
Leję!
Dobrze, Luke, ścigaj na niej. Gdzie ona jest?
Kanclerz Palpatine ją ma.
Lecimy do harcerza Palpatina.
O, ale się zesrałem. Oby nikt za mną nie stał. O, jen.
Dziadku, nowe kyber kryształy są już gotowe. Co tak jebie?
Tutaj macie moją własną wersję mojego księcia. Jeśli wszystko pójdzie po mojej myśli, to następny film dostaniecie już za dwa tygodnie zamiast za miesiąc, tak jak zwykle to było. Ogólnie to wszystko na tym kanale jest połączone, także spoilery do następnych filmów są już gdzieś w starych filmach. Dziękuję wspierającym, donatorom i ludziom, którzy zrobili mi fanarty. Jesteście zajebiści. No, także czekajcie na następny film, trzymajcie się i cześć.